Na ten moment czekało wielu młodych mieszkańców Ostrzeszowa. W czwartek dwudziestego czerwca oficjalnie oddano do użytku skatepark i pumptrack przy ulicy Norweskiej. Była to nie tylko okazja do pojeżdżenia na deskorolce czy hulajnodze, ale również możliwość wzięcia udziału w profesjonalnych warsztatach. Oficjalne otwarcie miało miejsce o godzinie osiemnastej, jednak kilka godzin wcześniej burmistrz Patryk Jędrowiak spotkał się z dziennikarzami, by podsumować inwestycję realizowaną w dwóch etapach.
Cała inwestycja razem z Parkiem Miejskim to inwestycja w wartości ponad ośmiu milionów złotych, cztery i pół miliona dofinansowania z programu Polski Ład. Mi jest niezmiernie miło, że mogliśmy tu współpracować z lokalnymi firmami, bo generalny wykonawca tego miejsca to firma z Ostrzeszowa, wykonawca Parku Miejskiego to konsorcjum, w skład którego też wchodziła firma z Ostrzeszowa.
Zaraz po zdemontowaniu ogrodzenia inwestycji przez wykonawcę wielu młodych ludzi ruszyło w kierunku skateparku na rowerach, deskorolkach i hulajnogach.
Jak sami Państwo widzicie, teren praktycznie żyje jeszcze przed oficjalnym otwarciem. Ja myślę, że dla wszystkich to bardzo duży powód do uśmiechu, do zadowolenia, do radości, bo widać radość właśnie na twarzach tych młodych ludzi, że po tylu latach tak naprawdę już kolejne pokolenia walczyły o to miejsce. No i dzisiaj nastał ten dzień, w którym inwestycje możemy otworzyć, podsumować i tak naprawdę zamknąć ten temat i przejść do kolejnych, bo jak sami Państwo wiecie, tuż za nami tak zwane łąki chęćkowe, co do których miasto i gmina ma kolejne plany, żeby w ścisłym centrum miasta powstał naprawdę gigantyczny kompleks sportu, rekreacji, ale też wypoczynku i wytchnienia.
Konferencję zorganizowano na tle grafiki, której autorem jest znany artysta plastyk Szymon Chwalisz.
Te nasze miejsca tu lokalne mają taki element tożsamościowy, którym jest chociażby ta praca Szymona. Tak jak sami powiedzieliśmy, skateparki słyną z tego, że tych malunków pewnie będzie tu bardzo wiele.
Tak teraz sobie przypominam, że my chyba pierwsze jakiekolwiek kroki jako ludzie, którzy korzystali z tego typu sportu w Ostrzeszowie, podejmowaliśmy jakieś dwadzieścia lat temu, także chwilę trzeba było poczekać na ten skatepark, natomiast nie wiem, szczerze mówiąc, czy będę korzystał, bo trochę ze względu na moje ręce muszę o nie dbać i, i, i ta kontuzyjność może nie będzie wskazana. A ja ze swojej strony liczę na to, że ten obrazek, bo to nie można nazwać muralem, ale raczej taka komiksowa wersja zapoczątkuje faktycznie, że to miejsce będzie bardzo kolorowe i, i że będziemy się ścigać artystycznie na nowe pomysły. Tak.
Tak jak wspomniał tutaj Szymon przede mną, no przez wiele lat czekaliśmy na takie miejsce i dzisiaj to marzenie się spełniło. Kilka godzin temu na Facebooku Nasze panie z Wydziału Promocji zaproponowały, rzuciły pytanie, jak nazwać ten teren, jak nazwać ten kompleks i takie hasło, które padło już w pierwszym momencie wszystkim, to była trójka i tak sobie pomyślałem, że to, ta nazwa może mieć wiele znaczeń. Po pierwsze, ten kompleks składa się z trzech części, ale przecież ten teren to jest teren, gdzie jeszcze pięć sześć lat temu istniała szkoła Trójka. I to po tej szkole Trójce wiele wspomnień młodszych, starszych ma do dzisiaj. Więc myślę, że wielość znaczeń tej trójki jest jeszcze do, do określenia przez mieszkańców. A tak naprawdę myślę, że tak jak powiedziałem, to będzie miejsce młodzieży i to oni sami będą stanowić o tym, jak to miejsce będzie się w przyszłości nazywało, jak będzie nazywane i co tutaj będzie się odbywało. Ja przede wszystkim mam nadzieję, że to, nadzieję, że to miejsce będzie żyło.
Inwestycji gratulowała władzom samorządowym, między innymi senator Ewa Matecka.
Żywię w sobie takie przekonanie, że każda inwestycja sportowo-rekreacyjna w tkankę miejską wzbogaca tą tkankę miejską i z pewnością ta inwestycja jest tego przykładem. Nie tylko wzbogaca, ale też wychodzi naprzeciwko zapotrzebowaniom mieszkańców. I tak długo, dopóki będziemy inwestować w tkankę miejską zgodnie z mapą potrzeb mieszkańców, to będą to zawsze udane, udane inwestycje.
Poseł Katarzyna Sójka apelowała z kolei do dzieci i młodzieży o bezpieczne korzystanie ze skateparku, noszenie kasków i ochroniaczy.
Młodzież już rozpoczyna chyba wakacje, cieszy się akurat z tej formy rekreacji. Myślę, że jest ona dość, dość nietypowa, bo nie występuje w każdej gminie. A jak tutaj słyszeliśmy od pana Szymona Chwalisza, on kiedy był w tym wieku, to musiał jechać do Wrocławia, żeby skorzystać z, tak, z takiego miejsca i pojeździć, pojeździć czy poskakać na desce.
O tym, że inwestycja była potrzebna w Ostrzeszowie, świadczy zainteresowanie, jakim cieszyło się otwarcie obiektu.
Fajnie się bardzo zjeżdża, skacze, no i fajnie też się robi triki.
Każdy z małych dzieci szukał takiego miejsca, gdzie by zająć nudę. A teraz można po prostu się wyżyć i po prostu miło spędzić czas.
Jest to miejsce, którego brakowało w Ostrzeszowie, bo tak to w lesie było takie ulącone podobne.
Mhm.
Ale fajnie, dzieciaki mają gdzie się bawić w końcu.
Wydarzeniu towarzyszył koncert Szefiego, rapera i jednocześnie nauczyciela w szkole podstawowej w Szklarce Przygodzickiej.